Jezioraka nie pokona nawet słynna Barcelona. Iławiaku, dobrze wiesz, że najlepszy IKS.
Uciekaj, uciekaj! Dawaj, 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 Miłosz! Brawo! Super, Gumiś! Brawo! Brawo, chłopaki, brawo! Super! Elegancko! Widzicie? Mówiłem, że wypali. Dawaj, wracaj!
Brawo, Stefan!
Czekaj, wyhamuj to, wyhamuj to! Brawo, panowie, brawo!
50 rocznik jest. Wiem jak.
Najwyżej to gdzie on grał?
On był w Zagłębiu.
Trzeciej?
Trzecia liga chyba była. Tu też był, ale poszedł tam i tam grał, nie? W trzeciej lidze, nie? A wtedy jak było tak, wiesz, licho, to by tutaj się przydał, nie? Także tak to wygląda.
5-0.
Dobra, lecę, bo czas mnie goni.
Jezioraka nie pokona nawet słynna Barcelona. Iławiaku, dobrze wiesz, że najlepszy IKS.